Mimo że w klubie myśli twórczej Lamus trwa remont, nie przeszkadza to jego dyrektorowi Zbigniewowi Sejwie, aby zorganizować kolejny artystyczny projekt. Najnowsze przedsięwzięcie nosi tytuł Kryształowe okna.
Kryształowe okna jest projektem przygotowanym, realizowanym i wymyślonym przez Forum Kultur w Poznaniu. Słynna Noc Kryształowa w historii ważna, ponieważ wtedy w listopadzie 1938 roku na terenie całej Rzeszy Niemieckiej nastąpiły pogromy Żydów, które właśnie w związku z tym, że były wybijane szyby, niszczone mienie żydowskie, nazwano Nocą Kryształową. Projekt polega na tym, że wybrani artyści z Niemiec i z Polski tworzą pary. Niemieckich artystów wybierało Forum Kultur, a polskich artystów wybierały miasta, które przystąpiły do projektu i pary tworzą na tafli szklanej wspólne dzieło. Dlatego na tafli szklanej, bo ta tafla szklana jest właśnie symbolem tej nocy kryształowej, stąd też właśnie nazwa projektu Kryształowe Okna. Artyści szukają w tych miejscach, w którym ten pogrom był, inspiracji i wykonują wspólne dzieło, które ma nawiązywać właśnie do tamtych złych wydarzeń, które były 70 lat temu. Gorzów przystąpił do tego projektu jako jedno z kilkunastu miast i finansowane to jest przez Urząd Miasta Gorzowa, część gorzowska, wspólnie z Ministerstwem Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Organizatorem jest właśnie Forum Kultur i scedowane to zostało na Klub Myśli Twórczej Lamus, którego ja jestem przedstawicielem. Wybrałem do tego projektu z naszej strony Michała Bajsarowicza, artystę, który z wielu powodów. Po pierwsze, że jest znakomitym artystą, po drugie, że świetnie zna niemiecki, po trzecie, i to jest dosyć ważne, że ma pracownię i właśnie tu się odbywa ten projekt, gdzie jesteśmy, która pracownia właściwie leży w tym miejscu, czy jak gdyby w tym kwadracie, w tym podwórku, gdzie właśnie w Gorzowie 70 lat temu nastąpiły te zdarzenia związane z pogromem Żydów. Tu była właśnie synagoga niedaleko, która została spalona w 1938 roku. To była na ulicy Łazienki kamienica, która została spalona właśnie podczas tamtych wydarzeń. Także to jest taki dziwny zbieg okoliczności, ale dodatkowego nadaje znaczenia to, że właściwie robimy to w tym miejscu, gdzie te wydarzenia były, no, w Landsbergu, nie w Gorzowie, a w Landsbergu.
Inspiracją do naszego szkła, bo tak można nazwać tę naszą pracę, do naszej tafli szkła były odwiedziny na żydowskim cmentarzu, na Kirkucie i w ogóle cała historia tego judaistyczna tutaj w byłym Landsbergu, którą bardzo fajnie Robert Piotrowski nam przybliżył, chociaż wszyscy wiemy o tym, wiedzieliśmy, ale jakoś to nabrało takiego nowego wymiaru. No i konkretnie tutaj forma naszego szkła jest zbliżona formą do macewy, do kamienia nagrobnego żydowskiego grobu. I pojawia się tam też liternictwo, które jest samo w sobie, nawet nie znając znaczenia tych liter, samo w sobie jest graficznie fajne, interesujące <clears throat> i przy tym posiada tą swoją taką magię, jakąś tajemnicę. No i ja starałem się, korzystając właśnie z tych inspiracji, w tym kierunku pójść. Nakładałem warstwy farby, warstwy żywicy, różnych takich mediów malarskich, poczynając od klasycznego przedstawienia właściwie rysunkowego, a kończąc, jeszcze nie, praca nie jest skończona, <clears throat> ale mam nadzieję, że powstanie coś nie przedstawiającego zbyt wiele tak wprost, nie mówiącego wprost, ale posiadającego jakąś swoją magię, jakąś swoją tajemnicę, podobnie jak tam na tych macewach.
Ja, ich habe mich sehr gefreut, dass ich bei dem Projekt mitmachen kann.
Cieszę się bardzo, że biorę udział w tym projekcie.
Wir haben gestern den jüdischen Friedhof hier besucht und
Wczoraj byliśmy na cmentarzu żydowskim, gdzie spotkałem się właśnie z tymi, co uderzyło mnie to, że te kamienie nagrobne zostały rozkradzione, zniszczone i tak dalej, a jednocześnie na budynku obok, na jakiejś ścianie obok była zainstalowana syrena alarmowa systemu alarmowego.
dort war eben auffällig, dass die Gräber, dass die Steine komplett weggeräumt waren und nebendran an einem Haus war eben eine Alarmanlage und das ist jetzt eigentlich das, was ich genommen habe. Ja, und diese Alarmanlage, die dort eben offensichtlich keine richtige Funktion übernommen hatte, die habe ich eben jetzt genommen als Symbol für diese Platte.
Moją inspiracją właśnie było to, że ten system alarmowy, który nie funkcjonował, jakby ta dysfunkcja jego już mnie tutaj zainspirowała.
Und ja, ich finde es ganz schön, dass es so kontrastreich dadurch wird, durch die Arbeit.
I w mojej pracy jest ciekawe właśnie połączenie tego klasycznego sposobu interpretowania, jak i mojego takiego nowoczesnego, właśnie przejawiającego się w tej syrenie alarmowej.
Er macht eher eine klassische Arbeit und ich habe jetzt so etwas Modernes, auch von den Materialien her, Spielerisch genommen.
Ja jestem takim bardziej klasykiem, a ona widzi to bardziej konceptualnie. I teraz musimy połączyć, na tej szybie musimy połączyć właśnie ten konceptualizm moją klasyką.
I myślę, że to jest dosyć ciekawe doświadczenie, bo powstanie jakby dwustronny obraz, taki lekko rzeźbiarski, z elementami takiego konceptualnego, z elementami takiego happeningowego environmentu. Coś.
Rezultatem tych prac, które są wykonywane w tych miastach, które przyjęły ten projekt, będzie podczas 9 listopada, czyli w 70. rocznicę tych wydarzeń Nocy Kryształowej we Wrocławiu, podczas Marszu Wzajemnego Szacunku będzie właśnie wernisaż wszystkich tych prac, które powstają w poszczególnych miastach, tworzone przez pary artystów. Później ta wystawa będzie jeździła właśnie po tych miastach, w których były realizowane te dzieła i następnie każde z poszczególnych dzieł zostanie przekazane na własność do miast, które właśnie brały udział w tym projekcie.
Patronem honorowym projektu Kryształowe Okna jest główny rabin Polski, Michael Schudrich.